Świątecznej Pomocy, Bartosz Chodorowski.
Ola jaka?
Dzisiaj to my będziemy gospodarzami tej konferencji. Razem z nami zarząd, czyli pan profesor Piotr Boczyński, profesor Bogdan Maruszewski i Lidia Niedzielska-Owsiak, czyli dyrektor do spraw medycznych Fundacji Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.
No on się rzeczywiście tu nie pokaże.
Zaraz pozwolę sobie odczytać list od Jurka, który śle w Państwa stronę gorące pozdrowienia.
O.
Natomiast stan zdrowia nie pozwolił mu dzisiaj być tutaj z nami. Trzymajcie kciuki, żeby do soboty, do niedzieli wszystko było już dobrze. My jesteśmy pełni nadziei. No i zaczynamy. Konferencja przed trzydziestym trzecim finałem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Szkoda.
Zarząd bardzo zapraszam o zajęcie miejsc.
Kurwa, ta czapka mi przeszkadza tutaj, no, przy tych zdjęciach.
Moi drodzy, list od Jurka. Chciałbym bardzo przeprosić, że nie jestem z wami osobiście na dzisiejszej konferencji, ale grypa robi swoje i trochę po nas wszystkich w fundacji przelatuje.
No nie, no, no kurwa, grypa.
Więc chcę, abyśmy na pewno byli razem w niedzielę, a może i sobotę.
Bezpieczeństwo, ja pierdolę. Komuś coś odjebało.
Zacznę od podziękowań dla wszystkich, którzy w ostatnich tygodniach przekazali nam wsparcie. Było ono potrzebne, gdy wokół nas rozpętał się wielki, wręcz niewyobrażalny hejt. Zdawałoby się, że kilka lat temu telewizja ulepiła mnie z plasteliny kradnącego pieniądze ze zbiórki, to już większej podłości niż w tamtym momencie wymyśleć nie można. Po kilku latach sądowej batalii wszyscy, którzy ten program skonstruowali, wydali i zapowiedzieli, zostali ukarani. A jednak okazuje się, że podłość nie zna żadnych granic. To, co się wydarzyło wokół nas i doprowadziło do nieprawdopodobnych gróźb kierowanych pod naszym adresem, zszokowało nas. Nie przestajemy pracować, cały czas działamy pełną parą. Żeby przygotować finał, potrzebujemy około trzech miesięcy. Proszę pamiętać, że nasza fundacja liczy siedemdziesiąt osób, które tutaj pracują na co dzień. Na czas finału zapraszamy do siebie dodatkowych kilka osób, które nam pomagają w przygotowaniu finału. Przez cały ten czas także intensywnie pracujemy, realizując to, co wcześniej zaplanowaliśmy. To zakupy sprzętu medycznego, prowadzenie programów medycznych, kontrola tych programów medycznych, a także prowadzenia mega intensywnej pracy przy programie Ratujemy i Uczymy Ratować. Jak Państwo pamiętają, pani ministra Barbara Nowacka obiecała i wprowadziła od pierwszego września ubiegłego roku obligatoryjność nauki pierwszej pomocy w szkołach podstawowych. W tym roku tysiąc sześćset osiemdziesiąt sześć sztabów, w tym blisko sto zagranicznych, zgłosiło chęć uczestniczenia w naszym finale. Proszę pamiętać, że każdy sztab to z imienia i nazwiska konkretna osoba, która odpowiada za jego pracę od momentu, kiedy sztab zostanie zarejestrowany, do momentu, kiedy rozliczy całe przedsięwzięcie. To wiąże się z pracą stu dwudziestu tysięcy wolontariuszy, którzy, mając nasze piękne, kolorowe puszki i identyfikatory, poświęcają swój czas, żeby móc zrealizować temat naszego finału. To także ogromna rzesza ludzi, która pomaga w sztabie, zwłaszcza w tym dniu, kiedy organizujemy niedzielne granie.
W historii Nowej Polski to pospolite ruszenie, fantastycznie oddolne, oddolnie organizowane, bardzo odpowiedzialne, działające z ogromną wyobraźnią. Sztaby zaskakują nas wszystkich, często niesamowitymi pomysłami i to czyni z dnia finała nasz piękny, narodowy dzień. Tam, gdzie gramy poza Polską, podziwiamy i pokazujemy naszego polskiego ducha w bardzo pięknych, a przede wszystkim nowoczesnych formach spotkań, w których także biorą udział lokalni mieszkańcy. To przyjaciele fundacji, a na końcu przyjaciele całej Polski. Zwłaszcza tym, którzy grają poza granicami Polski, przekazujemy ogromny szacunek i ukłony. Wszyscy ci ludzie robią to, poświęcając swój czas i energię, opierając wszystko na swoich kontaktach i swojej pracy.
No były, bo one weszły do studia, ja wiem, bo ja widziałem.
Muszą od A do Z zrobić to po prostu sami. A przecież po drodze mieli jeszcze osiem lat, gdzie oprócz kilku wspaniałych wyjątków żadna, powtarzam, żadna z polskich instytucji jakiejkolwiek, jakiegokolwiek formatu nie współpracowała z nimi. Mamy nadzieję, że to się zmieni. I z tego miejsca serdecznie zapraszamy wszystkich pracowników ambasad i konsulatów, aby tak przepięknie bawili się na finałach organizowanych przez przyjaciół na całym świecie. trzydzieści trzy lata od pierwszego finału, który miał być tym jednym, jedynym i wesprzeć jeden konkretny cel – Centrum Zdrowia Dziecka w Warszawie. Dziś to nie tylko najmłodsi, ale wszyscy, dosłownie wszyscy Polacy mają możliwość zetknięcia się z tym, co tworzy orkiestrę. Najbardziej znana wszystkim działalność to program powszechnych przesiewowych badań słuchu, w ramach którego do dziś przebadano siedem milionów sześćset sześćdziesiąt jeden tysięcy dwieście czterdzieści pięć dzieci. Wspaniale działający program, idealny dla organizacji pozarządowej, fundacji, obsługiwany dokładnie przez jedną osobę. Od dobrych paru lat orkiestra, grając dla pulmonologii, walcząc sercem, wspomagając geriatrię i wszystkie szpitalne oddziały ratunkowe, dedykuje swoje granie wszystkim. To bardzo, tak bardzo głośno mówię o tym, przestrzegając naszych krytyków, oponentów i tych, którzy kierują w nas mowę nienawiści. Nie znasz dnia ani godziny, gdy twoje zdrowie i życie będzie zależne od tego, czy na, na swojej drodze spotkasz sprzęt z serduszkiem. Do tej pory tych urządzeń przekazaliśmy szpitalom siedemdziesiąt cztery i pół tysiąca. To sprzęt o wartości ponad dwóch miliardów złotych. Zawsze i wszędzie ma on służyć każdemu, nawet wtedy, gdy wylejesz kawę, twierdząc, że nie grasz z nami. Na szczęście nasz system ochrony zdrowia kieruje swoją moc do wszystkich. Dziękujemy za tysiące, dziesiątki tysięcy maili i sygnałów od ludzi, którzy grają i chcą grać z nami cały czas. W każdym tym sygnale osobista opowieść, że córka, że syn, że dziadek i babcia, że ktoś bliski z rodziny skorzystał z pomocy fundacji, czyli tej pomocy, którą wszyscy razem budujemy. I tak jak my o tym często mówimy, także najprostsza, wciąż powtarzana prośba. Jeżeli nie grasz z nami, nie przeszkadzaj.
Aby przygotować finał nie tylko w Warszawie, ale w setkach miejsc, należy się do tego dobrze przygotować i wykonać wszystko zgodnie z przepisami mówiącymi chociażby o organizacji imprez masowych. Bardzo dziękujemy wszystkim, którzy pomagają, aby organizacja tych spotkań była jak najlepsza i jak najbezpieczniejsza. Przede wszystkim włodarzom miast i miasteczek, które włączają się w działania finałowe. Państwo wiecie, że zwłaszcza w tym finale sportem narodowym jest nie tylko bieganie, ale też morsowanie. Morsujemy, bawimy się, licytujemy, a przede wszystkim jesteśmy jedną wielką społecznością. Kiedyś artystom powiedzieliśmy, od początku to wy tworzycie klimat finału. Jesteście z nami bez honorariów i dzieją się za waszą sprawą rzeczy niezwykłe, kiedy w bardzo wielu miejscach cała energia płynie do, od lokalnych wykonawców. Byli wykonawcy, którzy tego nie rozumieli i tu, jak zwykle, sztaby wzięły sprawy w swoje ręce. To także wielkie gotowanie, czyli kółka gospodyń wiejskich i wszystkie te aktywności, które budują naszą lokalną, obywatelską społeczność. To wszystko wspaniale i z przeogromną radością zaistnieje w wielu miastach już w sobotę, a są i takie miejsca, gdzie granie odbywa się od poniedziałku. Dziękujemy służbom mundurowym, policji i Straży Miejskiej, które tego dnia czuwać będą nad bezpieczeństwem nas wszystkich. Dziękujemy wojsku, które zgłosiło gotowość, by działać przy organizacji lokalnych finałów. Nie wymienię wszystkich, bo niedziela będzie tym dniem, kiedy w studio na bieżąco będziemy mówili o tym, co się wokół nas dzieje. Jak nigdy ta niedziela będzie dla nas bardzo ważna, abyśmy jednym głosem powiedzieli, jakie wartości są dla nas istotne i w jaki sposób za rok, za pięć czy dziesięć lat chcemy tworzyć finały WOŚP. I jak bardzo chcemy nasze działania przeciwstawić zorganizowanemu hejtowi, jak bardzo chcemy powiedzieć nie wszystkim, którzy ten hejt organizują. Szanowni Państwo, po raz pierwszy osobiście poczułem, że działania policji są bardzo skuteczne i zgłaszane przeze mnie groźby i pomówienia pod adresem moim czy fundacji zostały przez policję przyjęte, a następnie reakcja i działania policji była natychmiastowa. Policja zaproponowała nam też pomoc w cyberzabezpieczeniu naszego finału. Od lat podczas finału spotykamy się z atakami, których źródła są bardzo różne. Kiedy gramy, miliony osób odwiedzają nasze strony, a to ściąga też tych, którzy chcą nabroić, czasem indywidualnie, a czasem w sposób zorganizowany. Myślę, że to początek narodowej dyskusji na temat hejtu i tego, jak mu przeciwdziałać. Spotykamy się w sobotę o godzinie dwudziestej na naszym biegu Pol się z cukrzycą. Zwiększyliśmy liczbę pakietów do ośmiu tysięcy. Zachęcam sprawdzić, czy są jeszcze dostępne i wziąć udział w naszej akcji, bo w zdrowym ciele zdrowy duch. Bardzo dziękuję panu prezydentowi Rafałowi Trzaskowskiemu za pomoc w organizacji logistyki naszego wydarzenia. Dziękujemy ministrowi Sławomirowi Nitrasowi za udostępnienie terenu na Błoniach P G Narodowego.
Warszawa ma w tym momencie już kilka centrów. Za kilka dni tym centrum i Warszawy, i świata będą właśnie błonia P G E Narodowego. Pogoda ma być piękna, chociaż ona zawsze jest dla nas dobra. Od soboty zapraszamy na masę aktywności w naszym miasteczku partnerskim. Dziś podziękujemy naszym partnerom, tym, którzy są z nami po raz pierwszy i tym, którzy współpracują z nami od lat. Zadbamy o to, żeby finał był dla nas wszystkich dobry. Szanowni Państwo, tworzenie naszej całorocznej pracy i tego jednego dnia, tej finałowej niedzieli, wychodzi z naszej fundacji. To siedemdziesiąt osób, które na stałe pracują i realizują nasze działania. Tworzymy zespół, który może góry przenosić. W tym składzie realizujemy nasze całoroczne działania, pracę niemal ministerialną. Warto sprawnie, organi- warto sprawnie działające organizacje wspierać i obywatelsko, i instytucjonalnie. Bardzo pozdrawiam cały nasz zarząd, który jest na miejscu konferencji. Dziękuję i do zobaczenia w niedzielę.